Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Kurant, jestem pracownikiem tutejszego Wydziału Fizyki i dzisiaj opowiem trochę o tym, czym się tu zajmujemy oraz przedstawię troszkę historii magnetyzmu. Ok, plan przedstawię się tak, bardzo króciutko. Opowiem o magnetyzmie wokół nas, gdzie magnetyzm i elektromagnetyzm ma zastosowanie. Później porozmawiamy trochę o detekcji pola magnetycznego, porozmawiamy o tym, co tu obserwujemy, czyli domeny magnetyczne oraz metodach obserwacji tego typu struktur. Na koniec przedstawię najciekawsze wybrane wyniki, jakie zostały uzyskane w Katedrze Fizyki Magnetyków i króciutko podsumujemy sobie. Więc tak, historia magnetyzmu zaczyna się już w starożytności. Właściwości magnetyczne były znane starożytnym Grekom i Chińczykom. Zaobserwowali oni, że ruda magnetytu przyciąga metale. Sama nazwa magnet pochodzi od starożytnego miasta greckiego Mag- Magnezja. Obecnie to miasto znajduje się w Turcji. Natomiast nazwę magnet zaproponowano dopiero w połowie dziewiętnastego wieku. Obecnie ma- Magnezja jest w Turcji, nazywa się Manisa, bardzo blisko Izmiru, jakby ktoś tam był, około czterdzieści kilometrów od Izmiru. Można sobie zwiedzić muzeum. I tak, co to jest magnetyzm i gdzie on występuje? Ogólnie jesteśmy nim otoczeni. Sama kula ziemska wytwarza pole magnetyczne, można, można powiedzieć, że jest wielkim magnesem, który generuje pole magnetyczne i to pole magnetyczne otacza nas zewsząd. Dzięki niemu, między innymi dzięki niemu możliwe jest życie, bo powstrzymuje ono promieniowanie kosmiczne. Takim najspektakularniejszym zjawiskiem obserwowanym przez magnetyzm jest zorza polarna. Nie pojawia się nad Polską, ale można z Polski ją obserwować. I tak, pierwszym cywilizacyjnym takim zastosowaniem na szeroką skalę magnetyzmu były kompasy, które umożliwiły żeglugę dalekomorską. Dzięki temu mieliśmy wiek tych wspaniałych odkryć geograficznych. Żeglarze nie byli już uzależnieni tylko od gwiazd i kierowania się nimi. Tutaj można zobaczyć mniej więcej, jak taki kompas działa. Pole magnetyczna ustawia się wzdłuż, wzdłuż tych linii pola magnetycznego, które otaczają kulę ziemską. Gdzie obecnie stosuje się magnetyzm? We wszelkiego rodzaju urządzeniach, gdzie mamy silniki, w czujnikach samochodowych, do generacji prądu. Wszelkie elektrownie, czy to wiatrowa, wodna, węglowa, atomowa, wykorzystują turbiny do wytwarzania prądu. Tam jest stosowane zjawisko elektromagnetyzmu i generacji przepływu prądu pod wpływem pola magnetycznego. Oraz możemy się spotkać w zabawkach. Tu jest przykład takiej zabawki, chyba wszyscy ją znają. W holu możemy też się pobawić tego typu zabawkami, gdzie magnetyzm jest wykorzystywany do lewitacji. Tutaj mamy przykład takich magnesów. Zwykły sztabkowy, pewnie go znacie bardzo dobrze z lekcji fizyki. To są magnesy ferrytowe o dosyć słabej mocy. Natomiast są magnesy neodymowe dużo silniejsze. Tu mamy przykład kompasu, o którym zapomniałem wspomnieć.
Jak widać, ta igła podąża za polem magnetycznym wytwarzanym przez nasz magnes stały. To są jedne z najpopularniejszych zastosowań, ale kolejnym takim za-, przełomowym zastosowaniem jest zastosowanie magnetyzmu w-, do zapisu informacji na dyskach magnetycznych. To był taki kolejny skok cywilizacyjny. Dzięki magnetyzmowi mogliśmy gromadzić te informacje w gigantycznych ilościach. Zapis ten odbywa się na tego typu krążkach i specjalna głowica zapisująca, o której później może troszkę opowiem, generuje pole magnetyczne i na tym krążku, na tym dysku zapisywane są informacje za pomocą ścieżek. W dużym powiększeniu te ścieżki wyglądają mniej więcej tak, widać ich wymiary około pięćset nanometrów w poprzeczny, podłużny jeden bit to jest dziesiątki nanometrów, dziesięć dwadzieścia nanometrów w przypadku tego typu zapisu. Jak to się zaczęło? Na początku były to rdzenie ferrytowe wyglądające mniej więcej tak, jak ten magnesik, tylko z ferrytu, oplecione drutem i na tym była zapisywana informacja. Później zastosowano już trochę współcześniejsze dyski magnetyczne. Pierwsze dyski były dość duże, dosyć kosztowne, rozmiar pojedynczego bitu, jak tu widać, około dwustu mikrometrów. Było to związane z tym, że nie było jeszcze metod detekcji pola magnetycznego wytwarzane przez takie małe obiekty. Musiały mieć swoje rozmiary, żeby to pole magnetyczne generowane przez te struktury zapisane było dosyć duże, żeby móc odczytać informacje za pomocą cewki. Później przyszedł przełom około dwa tysiące szóstego roku związany z odkryciem zjawiska gigantycznego magnetooporu i już gęstość zapisu wzrosła znacznie. W ciągu tych pięćdziesięciu lat mamy zmianę od dwustu mikrometrów do około stu nanometrów. To są pierwsze dyski, mikrodrive'y, które między innymi wykorzystywane były w iPadach pierwszych. One zrewolucjonizowały przenośną rozrywkę. I tu wchodzimy już w nanoświat. Obecnie współczesne zapisy bazują na zapisie magnetycznym, tak jak prezentowałem wcześniej, czy to podłużnym wcześniejsze, zapis równoległy, gdzie namagnesowanie w ścieżce jest ustawione w płaszczyźnie próbki. Typowe rozmiary takich ścieżek już schodzą do pojedynczych nanometrów, wymiary długości czy od pojedyncze ziarna magnetyczne, na których się zapisuje informacje. Obecnie zastosowany jest zapis prostopadły, gdzie możemy gęściej upakować informacje, co pozwoliło do zapisu około dwóch terabitów na cal kwadratowy. Pojedynczy bit ma już rozmiar około sześciu angstremów, czyli tu schodzimy już nawet poniżej nanometrów. A i jak odbywa się odczyt, mamy tutaj model zapisu magnetycznego, jedziemy sobie tym detektorem i wtedy ten igiełka nam się obraca w jedną lub drugą stronę. Oczywiście w dyskach wygląda to inaczej. Jest tu tak zwana głowica G M R. Znowu są to warstwy magnetyczne, gdzie mamy namagnesowanie w jednym lub w drugim kierunku ułożone i w zależności od tego jedna warstwa jest tak zwany magnes twarda, Czyli ona nie reaguje na zewnętrzne pole magnetyczne wytwarzane przez tą strukturę. Druga jest bardzo mięciutka i reaguje na pole magnetyczne związane ze strukturą zapisu. Dzięki temu mamy ustawienie albo antyrównoległe, albo równoległe w detektorze i przy jednym ustawieniu mamy duży przepływ prądu, przy, dużym, przy drugim ustawieniu praktycznie nie mamy prądu i tak się detektuje informacje na dysku. Gigantyczny magnetoopór był odkryty w roku około dwa tysiące piątym, już w dwa tysiące siódmym została przyznana Nagroda Nobla dla francuskiego odkrywcy Alberta Ferta oraz niemieckiego Grünberga. Duży wkład miał także polski naukowiec Józef Barnach z Instytutu Fizyki Molekularnej P A N w Poznaniu. Został nagrodzony polskim Noblem, Nagrodą Fundacji Nauki Polskiej w dwa tysiące dziewiątym. Co mamy dzięki temu? Tutaj mamy wykres zmienności gęstości zapisów w ciągu około pięćdziesięciu lat. Widać, że ten rząd wielkości to jest zmiana rzędu ośmiu rzędów wielkości. Ten skok rewolucyjny był właśnie możliwy dzięki gigantycznemu magnetooporowi, który został odkryty kilka lat wcześniej dosłownie. Co to nam dało? Dało to nam zmniejszenie kosztów zapisu informacji. Jeszcze w latach osiemdziesiątych za gigabit informacji trzeba było płacić około siedemset tysięcy dolarów. Obecnie od dwa tysiące piętnastego cena się utrzymuje na poziomie około trzech centów za jeden gigabit. Czyli mamy ogromny postęp technologiczny, a z nim ogromny spadek kosztów utrzymania informacji. Może tak, co to są domeny magnetyczne, których tak tutaj prawie i prawie? Otóż w polu magnetycznym, tak jak już prezentowałem wcześniej, taka igiełka, gdy puścimy ją swobodnie, ustawia się w kierunku pola magnetycznego wzdłuż linii generowanych przez zewnętrzne źródło, czyli na przykład sąsiada. W próbce magnetycznej mamy tych źródeł bardzo dużo i kolejne sąsiednie punkty, kolejne sąsiednie atomy magnetyczne, czy tam całe struktury, to zależy od właściwości magnetycznych, czują swoich sąsiadów i organizują się same w tak zwane struktury domenowe. Są to obszary o jednakowym namagnesowaniu. Jak to się obserwuje? Ano wykorzystując polaryzację światła. Taka polaryzacja światła jest bardzo popularna, jak się okazuje, na przykład w okularach przeciwsłonecznych. Nie we wszystkich, ale niektóre mają tę właściwość, są polaryzatorami. Są to specjalne folie, które tam przepuszczają światło, które wektory elektryczne drgają w odpowiednich kierunkach. Jak się przyjrzymy, przy odpowiednim ustawieniu naszego polaryzatora przepuszczamy światło lub je wygaszamy. W urządzeniach L C D, takich jak telefony, mamy również Wykorzystane polaryzatory i odpowiednio ustawiając możemy wygasić lub przepuścić światło, które obserwujemy. Czyli tak, mamy dwa popularne zjawiska, polaryzację i magnetyzm, i jak to połączyć ze sobą do obserwacji struktur domenowych. Otóż możemy skonstruować prosty układ pomiarowy. Mamy dwa polaryzatory. Jeden, który polaryzuje nam światło źródłowe padające na próbkę i drugi służący do analizy. I obracając odpowiednio analizatorem możemy obserwować strukturę domenową, która się tworzy. Czyli namagnesowanie w takiej próbce jest ustawione w jednym lub w drugim kierunku. Oddziałujące światło, czyli fala elektromagnetyczna z magnesem, jakim jest próbka, skręca się w jedną lub w drugą stronę. Poprzez, poprzez obrót polaryzatora możemy zaobserwować struktury domenowe występujące na próbce. Jak zrealizować taki układ pomiarowy? Otóż wykorzystując e, prosty mikroskop optyczny. Tutaj mamy na zdjęciu mikroskop transmisyjny, czyli światło wychodzi nam stąd, przechodzi przez próbkę i obserwujemy po przejściu. Tutaj natomiast mikroskop, który będę używał, to jest mikroskop odbiciowy. Światło wychodzi nam stąd, przechodzi przez polaryzator. Ponownie mamy zmianę jasności w zależności od ustawienia. Dodatkowe elementy: polaryzator, który polaryzuje nam światło wejściowe, i analizator, drugi już za, po odbiciu od próbki czy przejściu od próbki, który umożliwia nam obserwację tego, co się dzieje na próbce. Tutaj będziemy obserwować prostą warstwę tak zwanego granatu. Jest to cieniutka płytka szklana, na której jest nadpylony granat, znany minerał szlachetny. Ona ma taki kolorek, jeżeli jest bardzo cieniutka. Ta warstwa granatu ma około stu mikrometrów grubości i poszukamy struktury domenowej. Czyli tak, mamy polaryzator jeden, tu jest drugi polaryzator, który służy do analizy. Odpowiednie ustawienie pozwala nam wydobyć tak zwany kontrast magnetyczny, to są te paseczki. Jak mówiłem, można też użyć okularów. Są trochę gorszej jakości, ale dzięki nim też możemy zaobserwować strukturę magnetyczną. Dobra, wróćmy do profesjonalnych narzędzi. I co tu mamy? To jest tak zwana struktura prostopadła. Paski jasne, ciemne są ustawione antyrównolegle. I gdy przyłożymy pole magnetyczne, no weźmy prosty magnesik, przykładam w jednym kierunku pole, znikają nam białe domeny, przykładam w drugim kierunku pole, znikają nam czarne domeny. Zapis magnetyczny jest wykorzystywany także w kartach. Dzięki takiemu układowi możemy de- dokonać detekcji zapisu magnetycznego na karcie bankowej. Karta bankowa ma bardzo, bardzo słabe pole magnetyczne.
Ale dzięki temu, że mamy bardzo czuły materiał magnetyczny, możemy obserwować zapis magnetyczny z karty bankowej. Są tu chyba trzy rzędy pasków, czyli tu mamy namagnesowaną kartę bankową w jednym lub w drugim kierunku. Czy możemy ją zniszczyć? Zaraz zobaczymy. Przyłożymy silne pole magnetyczne. Mhm. No i nic. Zniszczyliśmy kartę bankową. Także ostrożnie z kartami przy silnych magnesach. To wróćmy do prezentacji. To już wiemy, jak, jak obserwować strukturę domenową. To przejdźmy do badań prowadzonych w, w Katedrze Fizyki Magnetyków od około trzydziestu lat. Zaprezentuję tutaj struktury domenowe obserwowane na bardzo prostych układach próbek. Są to kliny zwykłego kobaltu. Tutaj mamy klin kobaltu, który rozciąga się od około jednego do stu mikrometrów. Co się okazuje, wraz ze zmianą grubości te struktury domenowe zmieniają swoje kształty. Do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku były obserwacje struktur domenowych do około dwudziestu nanometrów. Tam poniżej tej, tej grubości nie udało się wcześniej obserwować struktur. Nie było narzędzi do detekcji, żeby zejść dużo niżej. I około dwudziestu nanometrów te struktury układały się w płaszczyźnie, co nie było ciekawe do zastosowań. Co się dzieje w zakresie ultracienkich grubości i jak to zbadać? Żeby to zbadać, najpierw musimy wytworzyć próbkę. Próbki wytwarza się za pomocą epitaksji związki molekularnej. Jest to po prostu napylanie na odpowiednio przygotowany kryształ naszych warstw magnetycznych. Tutaj dla przykładu mamy napylany kobalt, atom po atomie. Może nie aż tak dokładnie, to są prędkość napylania, to jest około jednej warstwy na kilka sekund, jednej warstwy atomowej. Później napylamy kolejne, kolejne, przykrywamy, żeby nam to nie korodowało w, w otoczeniu z tlenem. I tak wytworzone próbki w układzie M B E w ultrawysokiej próżni wyjmujemy i badamy w naszych mikroskopach. Co się okazuje? Gdy zejdziemy z grubością takiej próbki poniżej dwóch nanometrów, to ponownie obserwujemy prostopadłą strukturę domenową, która silnie zależy od grubości. Przyjrzyjmy się strukturze domenowej na złocie w zakresie od około zero przecinek osiem do dwóch nanometrów. Przykładając zewnętrzne pole magnetyczne, widzimy, że mamy zmianę struktury domenowej w obszarze zaznaczonym tymi przerywanymi liniami. Jak ona tam wygląda?
Gdy przyjrzymy się dokładniej, przykładamy pole i generujemy strukturę domenową. Na początku pojawia się z jednej strony, bardzo drobna. Przykładamy kolejny impuls pola, kolejny impuls pola, rośnie, rośnie. Powoli przemagnetyzowuje nam się cały obszar przez bardzo drobną strukturę, później taką poszatkowaną. Mamy bardzo prościutką ścianę w tym obszarze i w centrum, gdzie bariera energetyczna jest bardzo wysoka, dopiero po zastosowaniu większego pola pojawiają nam się struktury domenowe i tam są dużo większe, rzędu dziesiątek mikrometrów. Natomiast jeżeli chcemy obserwować struktury domenowe w obszarze przy przejściu z prostopadłego do równoległego namagnesowania, musimy użyć innych technik. Są, jest to między innymi technika M F M, gdzie mamy skanującą igłę i powoli skanujemy obszar o bardzo małych rozmiarach. Tutaj mamy rozmiar o, do sześćdziesięciu mikrometrów, tutaj na, do dwudziestu mikrometrów, dwadzieścia na dwadzieścia mikrometrów. Więc obserwujemy bardzo małe struktury. Widać, że szybkość zmian rozmiarów tej struktury następuje na bardzo małej zmianie grubości kobaltu. Jest to około jednej warstwy atomowej, a rozmiar zmienia się od około dziesięciu do poniżej jednego mikrometra. Czyli wiemy, co dzieje się z tej strony, gdy mamy bardzo gruby kobalt. Struktury domenowe wyglądają mniej więcej tak. Dla cienkiego kobaltu rzędu nanometrów struktury domenowe prezentują się tak. Tutaj w tym obszarze mamy struktury domenowe o bardzo małych rozmiarach i co zostało do zbadania, to jest ten obszar. To są nowe wyniki z tego roku. Jak się okazuje, tam też mamy struktury domenowe i też one bardzo silnie zależą od grubości. O ile tutaj te zmiany następowały na grubości, zmianach grubości rzędu dwóch angstremów, to tutaj, jak zaobserwujecie, to jest kmin kobaltu od zero przecinek sześć do zero przecinek sześćdziesiąt pięć nanometra, czyli na grubości pół angstrema. Napylamy kilka atomów więcej, rozrzucamy je i mam kobaltu i mamy drastyczne zmiany właściwości magnetycznych. Można by się pokusić o pomiar takiej struktury M F M-em. Niestety, jak się okazuje, te struktury są bardzo niestabilne i bez zewnętrznego pola magnetycznego one po prostu fluktuują. M F M ma tą wadę, że do badania struktury magnetycznej wykorzystujemy taką bardzo małą igiełkę i skanujemy punkt po punkcie. I pole od tej igły, która nam skanuje powierzchnię, niestety niszczy strukturę domenową, jeżeli jest zbyt słaba. Więc te struktury nie są Możliwe do obserwacji za pomocą M F M-u. Trzeba wymyślić, jak to zrobić w da-, w dalszych krokach, żeby zaobserwować strukturę domenową i ją scharakteryzować. Ostatnio są prowadzone badania nad wykorzystaniem tego typu struktur do przesyłu informacji, bo możemy nimi bardzo precyzyjnie manipulować za pomocą pola. To jest nowa działka, tak zwana spintronika. Trwają teraz intensywne badania, żeby to zastosować do między innymi w komputerach ponownie. Więc zatoczyliśmy krąg. Zaczęliśmy od dysków twardych i teraz próbujemy wykorzystać nowe efekty, które zostały niedawno zaobserwowane do przesyłu informacji. I tak, podsumowujmy. Jak widać, magnetyzm ma bardzo szerokie zastosowanie w życiu codziennym. Począwszy od takich wysokorozmiarowych po nanorozmiarowe struktury. Są obserwowane bardzo ciekawe efekty przy, na przykład przy warstwach złoto, kobalt, złoto w bardzo szerokim zakresie grubości, zmian grubości. I co zostało zaobserwowane na ostatnio, tak zwany supermagnetyzm jest obiecującym kierunkiem nowych badań do wykorzystania w nowej dziedzinie spintronice. Dziękuję za uwagę.